Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na piąty odcinek projektu Truskawka.
To już druga odsłona projektu Truskawka. Całosezonowego doświadczenia prowadzonego w celu maksymalizacji wielkości, jakości i trwałości pozbiorczej owoców. W tym sezonie przetestujemy dla Państwa praktyczne rozwiązania nawożenia i ochrony w uprawie truskawek pod osłonami. Zachęcamy do oglądania odcinków projektu Truskawka na naszym kanale YouTube i Facebook.
Spotykam się z Państwem w Gołoszach, ponownie w tunelach z odmianą Flair. Proszę Państwa, widzieliśmy się tutaj ostatnio niespełna 2 tygodnie temu. Przez te 2 tygodnie trwały tu bardzo intensywne zbiory. No i dzisiaj możemy zaobserwować, że większość owoców jest już zerwana. Zbiory prawdopodobnie na koniec tego tygodnia zostaną zakończone. Widzimy, że jeszcze owoce są bardzo dobrej jakości, wyrośnięte, bardzo smaczne, trwałe. I dziś, tak jak zapowiadałem już w ostatnim odcinku, chcę zrobić również podsumowanie trwałości pozbiorczej tych owoców. Ale przede wszystkim na sam początek chciałem wrócić do ochrony i do nawożenia, do tego, co było robione tutaj na tej plantacji, tak żebyście Państwo mieli te bieżące informacje. Od ostatniego naszego odcinka został zastosowany Limocide w dawce 4 litrów, tak jak zapowiadaliśmy, i już żadne inne zabiegi dolistne tutaj nie były wykonywane na tej plantacji. Oczywiście cały czas systematycznie idzie nawożenie. Cały czas był tutaj podawany ten Ultrasol 12-12-36, do tego był siarczan magnezu i na przemian CaTS, czyli tiosiarczan wapnia. Teraz również cały czas te nawozy są podawane, ponieważ chcemy tutaj do ostatniej truskawki zbierać tak okazałe owoce. Proszę Państwa, teraz troszeczkę już zmniejszyliśmy EC. Wcześniej były podawane tutaj EC na poziomie 1,5, teraz już EC jest na poziomie 1. Widzimy, że już troszeczkę z tym nawożeniem wyhamowujemy, ponieważ tych owoców jest już na roślinach mniej i po prostu pozwólmy im dorosnąć, tak żeby w tym tygodniu zakończyć zbiory. Wracając do podsumowania projektu, przede wszystkim przyjdzie czas jeszcze na podsumowanie tonażu, ale to, co już możemy stwierdzić, to na pewno tą trwałość pozbiorczą owoców. Tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, zerwałem owoce z tej plantacji, zerwałem owoce z plantacji, gdzie była prowadzona kontrola i zrobiłem porównanie przechowywania tych owoców w warunkach pokojowych. To, co rzucało się od razu na pierwszy rzut oka, to przede wszystkim kolor owoców. Tu z naszego projektu owoce były jaśniejsze, były bardziej błyszczące, a z kontroli owoce były ciemniejsze. Ja te owoce ustawiłem w punetkach po pół kilograma i przechowywałem właśnie w pomieszczeniu z temperaturą pokojową. Po 24 godzinach owoce były przechowywane, wykonywałem zdjęcia, następnie po 48 godzinach przechowywania, jak również po 72 godzinach wykonywałem zdjęcia. Co można było zauważyć, że zarówno owoce z naszego projektu, jak również owoce z kontroli dosyć dobrze przechowywały się w warunkach pokojowych, nie było porażenia szarą pleśnią, także ta jakość zarówno z tej plantacji, jak i z kontroli była bardzo wysoka. Po okresie 120 godzin znaczące różnice już było widać, ponieważ owoce z kontroli wypuściły sok, owoce całkowicie straciły jakość, pojawiło się bardzo dużo szarej pleśni i te owoce całkowicie po prostu zgniły. Jeżeli chodzi o owoce z naszego projektu, widać, że te owoce dużo bardziej zachowywały tą swoją trwałość. Też już pierwsze owoce zostały porażone przez szarą pleśń. Owoce straciły jędrność, ale mimo to po 120 godzinach jeszcze te owoce nie zgniły i przysłowiowo nie wypłynęły z punetki. Także wpływ tego nawożenia, który zastosowaliśmy tutaj na tej plantacji, wpływ właśnie nawozów dolistnych, jak również fertygacji, przełożył się bezpośrednio na tą dużo większą trwałość pozbiorczą, trwałość w tym obrocie handlowym. To był jeden z celów, jaki sobie założyliśmy właśnie na ten projekt Truskawka. Dlatego bardzo się cieszę, że ten projekt wyszedł tak fajnie i że mogę Państwu przekazać te efekty po prostu naszych programów, które stosujemy na tej plantacji, w tym projekcie, żebyście Państwo mogli w przyszłości wykorzystać właśnie te projekty, te całe schematy, systemy nawożenia na Waszych plantacjach, w Waszych tunelach. Na dziś to wszystko. Myślę, że miłym akcentem możemy zakończyć ten odcinek projektu Truskawka. Myślę, że spotkam się z Państwem jeszcze raz w tych tunelach, żeby pokazać Państwu, co się dzieje z tymi roślinami już po zbiorze. Ale dziś chciałbym życzyć Państwu tak pięknych i smacznych owoców i zaprosić na kolejny odcinek projektu Truskawka.